Cześć! W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tym, o czym powinniście wiedzieć przed pierwszym przylotem do Tajlandii. Taki poradnik dla początkujących. Jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam Was do obejrzenia tego odcinka. A więc zaczynamy. Rzecz numer 1 to wizy. Do Tajlandii nie potrzebujecie mieć wiz. Przylatując do Tajlandii w aktualnym momencie na granicy dostajecie stempel, który upoważnia Was do pobytu przez 2 miesiące w Tajlandii. Jeżeli ktoś z Was zechciałby zostać tu dłużej, to za 1900 batów w urzędzie imigracyjnym możecie przedłużyć takie pozwolenie o kolejny miesiąc, czyli możecie legalnie przebywać tu przez 3 miesiące. Rzecz kolejna, rzecz numer 2, często zadawana i zadawane pytanie, czy muszę się szczepić, jadąc do Tajlandii? Absolutnie nie. Rzadko kiedy ktoś się szczepi, jadąc do Tajlandii. U mnie większość moich klientów i znajomych, jak również mojej rodziny nie szczepiło się. Natomiast jeżeli macie jakieś obawy, no to możecie się oczywiście zaszczepić na dur brzuszny i żółtaczkę typu C. Poza tym nie ma tu nic takiego, na co musicie się szczepić, ponieważ Tajlandia jest bardzo rozwiniętym krajem. Niektórzy myślą, że to jest zacofany kraj. Tak nie jest, a więc nie potrzebujecie się szczepić. Kolejna rzecz to zdrowie i służba zdrowia. Służba zdrowia prywatna w Tajlandii jest naprawdę bardzo dobra. Jednym z najlepszych szpitali w Tajlandii i służby zdrowia to jest Bangkok Hospital. Bangkok Hospital z ciekawostek należy do jednej prywatnej osoby, która również ma linie lotnicze Bangkok Airways, butikowe linie lotnicze. Te szpitale są naprawdę na bardzo wysokim poziomie, natomiast są bardzo drogie, a więc ubezpieczenie. Nie musicie się martwić o zdrowie i o leczenie, jeżeli macie dobre ubezpieczenie. Zalecam każdemu, żeby kupił naprawdę porządne ubezpieczenie. Ja zawsze proponuję Wartę, uważam, że to jest najlepsza firma, ale jeżeli chcecie coś innego, kupcie coś innego, ale tylko z tych najlepszych firm typu PZU, Unika, ewentualnie Hestia. Natomiast Warta numer 1. Koszt ubezpieczenia, czyli jaką kwotę powinniście wydać, żeby się ubezpieczyć, na jaką kwotę powinniście się ubezpieczyć. Moim zdaniem minimum 600 tysięcy złotych, 800 bądź też milion. Natomiast absolutne minimum to 600 tysięcy złotych. Możecie sobie ubezpieczyć też i też polecam transport zwłok do Polski. Oczywiście nikt o tym nie myśli, jak się nic nie stanie, ale jak się coś stanie, to jest bardzo drogie. Kolejna rzecz, to też w tym ubezpieczeniu możecie sobie wykupić na przykład ubezpieczenie walizki, ale najważniejsze jest zdrowie i możecie też dokupić jeszcze OC, czyli jeżeli coś się wydarzy z waszej winy, to OC może to pokryć. Natomiast zdrowie, czyli ubezpieczenie, dobre ubezpieczenie i nie macie co się martwić o służby zdrowia, ponieważ Te szpitale i kliniki są tu naprawdę na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Kolejna rzecz to to, co spakować do walizki, co musicie zabrać do Tajlandii. Słuchajcie, tu przez większość roku jest naprawdę ciepło. W związku z tym nie musicie zabierać długich spodni, bluz, butów i tak dalej. Długie spodnie na pewno i to dresowe bym polecał, przydadzą Wam się do samolotu, ponieważ w samolocie jest dosyć chłodno, jak chociażby lądują samoloty, żeby obudzić ludzi. W związku z tym długie spodnie, wygodne buty Adidasy, jeżeli potrzebujecie, bo może gdzieś chcecie wybrać się na trekking w góry. Tutaj mam górę za sobą chociażby. W związku z tym lepiej po takich górach chodzić w butach Adidasach niż w klapkach czy sandałach. Do tego jedna bluza maksymalnie, ponieważ tutaj jest naprawdę ciepło, a więc tych spodni i tej bluzy tak naprawdę tutaj nie użyjecie. No chyba że lecicie na północ Tajlandii, gdzie temperatura w górach potrafi spaść w nocy do 12 stopni, a w sezonie, że tak powiem, zimowym, którego tutaj nie ma, ta temperatura nawet potrafi spaść bliżej zera. Natomiast przeważnie wszyscy jeździcie na wyspy. Bangkok, nie wiem, Chiang Mai czy Chiang Rai na północy, ale tam jest też w porządku, tam nie jest zimno. Czy też wyspy, tak jak ja tu jestem, Zatoka Tajska, Koh Samui, Koh Tao, Koh Phangan, czy też, nie wiem, Phuket, Khao Lak, ta dzielnica, gdzie jeździ dużo, dużo biur podróży. Natomiast naprawdę potrzebujecie tylko stroje kąpielowe, koszulki na zmianę, klapki, skarpetki, krótkie spodenki. Zawsze to wszystko możecie sobie kupić tutaj, ponieważ tutaj to wszystko jest, w związku z tym nie musicie pakować jakichś strasznie dużych ilości rzeczy do bagaży. Bardzo ważne to krem z filtrem. Smarujcie się tu kremem z filtrem 50, ponieważ to słońce bardzo mocno opala, jesteśmy blisko równika. Okulary przeciwsłoneczne, czapka. Jak będziecie już w Tajlandii, pamiętajcie o tym, żeby pić dużo wody. To jest naprawdę bardzo ważne, bo można się tu łatwo odwodnić i łatwo dostać udaru. Leki. Jeżeli jesteście chorzy na cokolwiek i potrzebujecie zabrać ze sobą leki, to musicie wiedzieć i pamiętajcie o tym, że leki przewozimy w bagażu podręcznym, nie w bagażu nadawanym. To jest też ważna rzecz, o której musicie pamiętać. Do Tajlandii też warto zabrać buty do pływania. Nie wszędzie są takie piaszczyste plaże jak tutaj, na której jestem. Jestem właśnie na plaży Crystal Bay czy Silver Beach. Różnie się nazywa, to ta sama plaża w zależności od której strony się wejdzie. To jest mała kameralna plaża. Natomiast w wielu miejscach są też kamyki. I też w wielu miejscach możecie spotkać kolczatki. W związku z tym, jeżeli macie takie buty, czy możecie je zakupić, to dobrze jest zabrać sobie buty właśnie do wody, do pływania, bo przydadzą się. Myślę, że na pewno się przydadzą. Jeżeli wybierzecie się na jakąś wycieczkę, To przeważnie na każdej łódce macie sprzęt do snurkowania, czyli rurki i maski. Natomiast tutaj bardzo dużo rzeczy w wodzie jest naprawdę świetnych, w związku z tym warto też, jeżeli byście chcieli sobie jeszcze posnurkować, żeby zabrać ze sobą swój sprzęt do nurkowania, czyli mówię tu o rurce i masce. Natomiast jeżeli chcecie tylko to robić na wycieczkach, gdzie będziecie gdzieś pływać łódkami do rezerwatu przyrody, czy nie wiem, w inne miejsca, wtedy ten cały sprzęt jest na łódkach, a więc wtedy nie musicie tego robić. I to też nie jest oczywiście konieczne, ale polecam, bo fajne rzeczy można tutaj właśnie zobaczyć pod wodą. Środki transportu, w zależności w którym miejscu jesteście, tu bardzo dobrze działa Grab i Bolt, natomiast nie wszędzie, na przykład na Koh Samui nie funkcjonuje to jakoś super, chociaż cały czas się rozwija, w związku z tym warto jest ściągnąć sobie aplikację, na przykład Graba, gdzie będziecie się poruszać właśnie takim środkiem lokomocji. Z ciekawostek Wam powiem, że na przykład Bangkok, najdroższy środek lokomocji to są tuk-tuki, później taksówki. Jeżeli chcecie jeździć taksówkami w Bangkoku, to polecam jeździć na taksimetr, czyli na licznik, to wtedy jest najtańsze, chociaż już nie wszędzie chcą to robić. Na wyspach jest to raczej niemożliwe. Na Samui na przykład musicie powiedzieć, że chcę jechać z tego punktu do tego punktu i ustalacie kwotę, ile to będzie kosztować. I najtańsze środki lokomocji to są po prostu środki lokomocji, skutery, czyli taksi skuterowe. To jest najtańsza i najlepsza opcja, jeżeli oczywiście chcecie, żeby ktoś was woził. Natomiast jeżeli nie, no to polecam wypożyczyć sobie skuter bądź samochód. To jest naprawdę fajny środek lokomocji. Natomiast nie polecam na przykład robić tego w Bangkoku. W Bangkoku poruszałbym się taksówkami, bądź tuk-tukami, bądź skuterami. Ja przeważnie poruszam się taksówkami i tuk-tukami. Bezpieczeństwo. W Tajlandii jest bardzo bezpiecznie, nie musicie się martwić o to, że coś wam się stanie. Bardzo rzadko zdarzają się również kradzieże, wręcz w ogóle. Przeważnie jeżeli ktoś kradnie, są to turyści niestety. W związku z tym nie musicie się martwić, że gdzieś pójdziecie i będzie niebezpiecznie, czy coś wam się stanie. Natomiast jeżeli chodzi na przykład o paszport, paszport macie obowiązek, żeby zrobić zdjęcie takiego paszportu i trzymania go w telefonie, natomiast nie nosicie paszportu ze sobą, schowajcie go po prostu do sejfu. Zakazane rzeczy w Tajlandii, między innymi elektroniczne papierosy, nie można tego tu palić, to podlega pod karę śmierci, pod narkotyki może tak, nie pod karę śmierci, a więc lepiej po prostu tego nie robić. Jeżeli chcecie bardzo palić, nie przywoźcie tego z Polski. W tym momencie jeszcze na niektórych plażach i miejscach typu Bangkok da się kupić na ulicach takie papierosy za 200-300 batów i po prostu jak coś się dzieje, to to wyrzucacie. Natomiast wiem i widzę, że to jest coraz bardziej już ukrócane, czyli Na przykład w Pattaya nie kupicie już elektronicznego papierosa. Często na lotniskach już wiszą również zakazy, że jest zakaz w Tajlandii palenia elektronicznych papierosów. Będąc w Tajlandii również bardzo polecam Wam korzystać z masaży, ponieważ są one bardzo tanie i bardzo dobre. Koszt takiego zwykłego tajskiego masażu waha się od, nie wiem, 30 do 50 zł. Bardzo, bardzo polecam z tego korzystać. Jaki najlepiej lot znowu wybrać do Tajlandii? Lecąc do Tajlandii możecie tu przylecieć na kilka sposobów. Z biurami podróży przeważnie lecicie czarterami, czyli samolotem, który bezpośrednio leci na przykład z Warszawy czy z Katowic na Phuket bądź do Bangkoku. Jeden lot. Natomiast jeżeli będziecie chcieli lecieć na własną rękę, wtedy mamy do wyboru linie lotnicze europejskie bądź na przykład linie lotnicze z Kataru czy z Emiratów Arabskich. Te linie, które lecą na przykład z Wiednia, czy z Holandii, czy z Niemiec, lot wygląda w ten sposób. Lecicie z Polski, czyli na przykład z Warszawy do Wiednia. W Wiedniu przesiadacie się, lecicie mniej więcej godzinę czasu, przesiadacie się do kolejnego samolotu i w tym kolejnym samolocie już w Wiedniu liniami Austrian Airlines lecicie do Bangkoku. I wtedy taki lot trwa 11 godzin, czyli mamy jedną godzinę plus 11. Ja osobiście wolę latać liniami Qatar Airways bądź Emirates z tego względu, że mam dwa loty po 5 i 6 godzin, czyli najpierw lecę Warszawa na przykład Katar 5 godzin i później Katar Bangkok 6 godzin. Ja wolę zdecydowanie robić to tak, żeby sobie wyjść z samolotu. Niestety czasami może być ząg przy takim locie. Drugi lot Wam się na przykład opóźnia. Ostatnio zdarzyło mi się, że mi się ten lot opóźnił o 7 godzin. W związku z tym musiałem wylądować w kapsule, żeby nie czekać, kapsule sypialnej, żeby nie czekać na lotnisku tak długiego czasu, a była to noc. Natomiast mimo wszystko wolę latać właśnie w takim połączeniu dwa razy po te 5 i 6 godzin, niż jednorazowo lecieć 11 godzin. No i jeszcze na koniec zostały nam zasady kulturowe, czyli o co tutaj tak naprawdę chodzi. Jedąc do innego kraju warto wiedzieć, co można robić, czego nie, co lubią Tajowie, czego nie lubią. I z takich pierwszych rzeczy, których nie powinniśmy robić, bo jest to obraza, nie wyciągamy, czyli nie nakładamy nogę na nogę, tak żeby wyciągnąć stopę w stronę Taja, ponieważ stopa jest czymś brudnym, nieczystym i jest to obraźliwe. Nie dotykamy chociażby Tajów głowy, ponieważ to też jest obraźliwe. Jeżeli chcielibyście robić, bo głowa jest święta, jeżeli chcielibyście robić Tajom zdjęcia, nie ma z tym problemu, ale lepiej zawsze o to zapytajcie, czy możecie takie zdjęcie zrobić. No i na koniec mogę Wam życzyć przyjemnej podróży, wbijajcie do Tajlandii, bo to jest naprawdę przepiękny kraj i naprawdę warto go odwiedzić i tu przyjechać. Większość osób, która tu już raz przyjedzie, wraca, wraca i cały czas wraca, a niektórzy się wręcz osiedlają.
Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jeżeli Wam się podobał, łapka w górę. Jeżeli nie subskrybujecie jeszcze mojego kanału, subskrybujcie go. I jeżeli chcielibyście się czegoś dowiedzieć innego, czy zapytać o coś, wpiszcie komentarz. On również pomoże mi znacznie rozwijać mój kanał. Cześć, do zobaczenia. Pozdrowienia z wyspy Koh Samui.
Z takich jeszcze ciekawostek musicie wiedzieć o tym, że w Tajlandii mamy wszystko, co jest wyprodukowane poza Tajlandią, jest drogie. Tajowie nie tolerują nabiału, nie jedzą nabiału tak jak my, nie piją mleka na co dzień, nie smarują chleba masłem, bo prawie nie jedzą tak naprawdę kanapek, wszystkie posiłki jedzą na ciepło. W związku z tym, jeżeli macie potrzebę i lubicie i nie możecie przeżyć bez dobrej kiełbasy czy też żółtego sera, wrzućcie sobie do walizki paczkę kabanosów czy paczkę jakiejś suchej kiełbasy i kawałek sera. Oczywiście dla tych, którzy nie potrafią bez tego wytrzymać, bo samo tajskie jedzenie jest naprawdę przepyszne i przyjeżdżając na wakacje, to raczej nie potrzebujecie tego robić. Natomiast polecam, jeżeli ktoś naprawdę lubi i nie może się bez tego wytrzymać, nie wiem, bez kawałka kabanosa.